Ja jestem córką jubilatów siedemdziesięcioletnich. W stażu małżeńskim oczywiście. No powiedz, tato, o małżeństwie, o tej rocznicy, którą dzisiaj...
Wchodzisz mi w kadr troszeczkę. O, dziękuję.
Co byś powiedział o swoim małżeństwie?
No co, przeżyliśmy bardzo szczęśliwie. No i tak się czujemy jeszcze, jako w tych latach. No co tu
A jaka jest metoda na to, żeby tak długich lat dożyć razem?
Jaka jest metoda? To, to, nie, to nie jest przewidziane, jaka metoda. <laughs> Do kogo przeznaczone chyba jest. Ile ma przeżyć, tyle przeżywa, no nie wiem.
Na pewno zdrowie. Na pewno zdrowie, pogoda ducha, yy, praca intensywna.
No. No.
Rodzice byli bardzo pracowitymi ludźmi. Trzy córki wychowali. My teraz założyłyśmy swoje rodziny i w tym roku mamy właśnie taką piękną rocznicę rodziców siedemdziesiąta, nasza trzydziesta piąta i też siostry, która mieszka w Szwecji, czterdziesta rocznica ślubu. Także świętujemy potrójny jubileusz w tym roku. A sukces to pewnie sukces na współczesne czasy. Wiele wyborów, a trzeba umieć rezygnować z siebie. Cała tajemnica chyba. Nie upierać się przy swoim, polegać na Panu Bogu. I tak też rodzice wychowali nas i my staramy się wychować nasze dzieci. Znaczy wychowaliśmy nasze dzieci.